Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen, borei peri hagafen, borei peri hagafen, borei peri hagafen.
W związku z tym, że w Lubrańcu znajdował się cmentarz żydowski w miejscowości Brzezina, dzisiaj dokonaliśmy odsłonięcia lapidarium. To lapidarium powstało z części macew z cmentarza żydowskiego, które zostały znalezione na ulicach Lubrańca, ponieważ były wbudowane w ulice jako chodniki, jako podbudowa do jezdni. Tego dopuścili się Niemcy podczas okupacji. My nawet mieszkańcy, przynajmniej to nasze pokolenie, my nawet mieszkańcy Lubrańca dokładnie o tym nie wiedzieliśmy.
Żydzi w Lubrańcu pojawili się w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W okresie międzywojennym gmina liczyła już około osiemset do ośmiuset pięćdziesięciu członków. Żydzi mieli duży udział w życiu gospodarczym miasta. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na sto siedemnaście warsztatów rzemieślniczych do Żydów należało sześćdziesiąt procent, w ich rękach znajdowało się dziewięćdziesiąt pięć procent firm handlowych i dziewięćdziesiąt procent zakładów przemysłowych.
Choć Wrocław jest daleko stąd, ale na mapie jakby naszych gmin jesteśmy z Lubrańcem związani i z Kujawami, ponieważ opiekujemy się i będziemy się opiekować we współpracy tutaj z władzami miasta w tej części Polski pamiątkami. Niestety te pamiątki to głównie cmentarze. Cóż, tak historia i nazwijmy rzecz po imieniu, Niemcy, hitlerowcy, taki spadek tutaj i nam, Żydom polskim i Polakom tutaj zostawili.
Podczas drugiej wojny światowej Niemcy obeszli się z członkami gminy żydowskiej wyjątkowo okrutnie. Część trafiła do getta, część wymordowano. Odsłonięcie lapidarium stało się okazją do wspomnień i uhonorowania dawnych mieszkańców Lubrańca wyznania mojżeszowego, którzy mieli znaczący wpływ na rozwój miasta.